Cześć wszystkim, witam serdecznie. Dzisiaj mówimy sobie dzień trzeci wyzwań Fortnite'a, tutaj wakacyjnych wyzwań. Zadanie jest dosyć proste, ale nie jest zbyt jasne według mnie, dlatego postanowiłem nagrać ten odcinek, aby w razie jakichś tutaj pytań, coś, abyście mogli napisać pod filmem, ale myślę, że po prostu wam wszystko ładnie tutaj opowiem. Zadanie brzmi następująco. Likwidację przywróconą bronią dnia lub karabinem bębnowym. No i tutaj musimy po prostu pozabijać właśnie albo przywróconą bronią, albo karabinkiem bębnowym. Karabinek bębnowy jest to karabinek Tommy Gun. Nie wiem, czemu jest tak napisane, chyba że po prostu w wersji polskiej tak się nazywa Tommy Gun. Co w sumie może być faktycznie w taki sposób to zrobione, ale od razu właśnie mówię, chodzi po prostu o Tommy Guna. I wydaje mi się, że to właśnie tą bronią jest łatwo zrobić. Oczywiście jakimiś karabinami czy broniami przywróconymi na dany dzień, bo jak wiemy, codziennie mamy nową broń przywróconą, no to też bez problemu zrobicie. W pierwszym dniu był LKM, w drugim poczwórna rakietnica. Dzisiaj dopiero o 15 będziemy wiedzieć prawdopodobnie, co będzie nowego. Także jak widzicie, bez problemu myślę, że zrobimy to zadanie. Tutaj raczej nie trzeba się wysilać, ani nic z tym zadaniem, po prostu wystarczy pograć i trafić właśnie albo nową broń, albo Tommy Guna. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie, a ja zachęcam do zasubowania kanału, zostawienia łapki w górę, komentarza oraz użycia mojego kodu w sklepie. Będę mega wdzięczny i dziękuję wszystkim za uwagę. To było na tyle, trzymajcie się, cześć!